Jeśli masz takie objawy,
Wzmożona produkcja soków żołądkowych, guz, nowotwór żołądka, zaburzenia trawienia różnego rodzaju, odczuwasz uczucie sytości, nudności, masz niechęć na przykład do mięsa czy do jakiejś innej potrawy, odczuwasz niestrawność po kawie, owocach, alkoholu, może masz smoliste stolce albo ukrytą krew w kale.
to znaczy, że przeżywasz biologiczny konflikt o takiej treści.
Złość, ponieważ nie można strawić tego kęsa.
Sprawdź, czy nie uczestniczysz w przykładowych sytuacjach.
Odczuwasz silną złość na któregoś członka rodziny albo na całą rodzinę. Może powinieneś dostać pieniądze na mieszkanie, na samochód od rodziców, ale nie. Sam musisz na wszystko zapracować, a przecież ci się to należy. Może powinieneś dostać ten awans. Wszyscy wiedzą, że byłbyś najlepszym szefem, ale po co masz brać udział w tym głupim konkursie? Może na żołądku leży ci sąsiad, bo ma ładniejszą działkę, mieszkanie czy dom. Może wkurza cię to, że rodzice lepiej traktują brata czy siostrę, a ty o wszystko musisz się starać. Może udało ci się zdobyć znaczące pieniądze, ale nie możesz ich spożytkować, tylko musisz spłacić długi. Może twojej siostrze, bratu lepiej się wiedzie, a ty nie możesz tego strawić?
Pobaw się w detektywa.
Znajdź sytuacje, w których właśnie tak odczuwasz i wyeliminuj je.
Jeśli nie będzie recydyw konfliktu, to zobaczysz, jak objawy szybko miną.
Chcesz poznać germańską medycynę i 5 praw natury? To bardzo dobrze. Ta wiedza może Cię uratować. Na naszej stronie kwantomed.pl w zakładce sklep są nagrania seminariów i spotkań koła. To unikatowa wiedza, która pozwoli Ci rozwiązać Twoje biologiczne konflikty.
Dołącz do naszej społeczności i stań się aktywnym członkiem.
Udzielaj się w dyskusji, wyrażaj swoje zdanie, bądź pomocny.
Twoja pomoc jest potrzebna.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj nasz kanał.
Podobało Ci się to nagranie? Zostaw łapkę.